To nie ja, <laughs> ale fajne, co? Dorysują mu uszy. <laughs> Dobra, idziemy. Ale zima, co? Fajnie, no. Idziemy teraz do Biedronki. Dzisiaj jest sobota. Który jest dzisiaj? dziewiętnasty listopad. Ach, dziewiętnasty listopad. No to słyszymy się w Biedronce. <laughs> Coś chciałam powiedzieć, to zapomniałam. Dawaj, czerwony, idziemy. Słuchajcie, nie ma koszyczków, ale mają taki mały dział świąteczny. Więc sobie zobaczymy, co tutaj jest, co? Jakieś łańcuchy w ogóle. Zobaczcie, jakie kolory. A, to jest taki duży zestaw tych łańcuchów. Takie. A te większego one wyglądają? A nie, tak mi się wzięły po prostu. Nie, po prostu. Okej. siedemdziesiąt na cztery metry. siedem centymetrów na cztery metry, w sensie, że szerokość siedem centymetrów, nie? Różne, o tutaj jakieś gwiazdki w ogóle. Różne, różne kolory. Zielone. No ciekawe jaka cena. Jest tu gdzieś cena? Nie widzę. Chyba nie ma. Nie ma. No cóż, do czytnika i naprzód, nie? Wiadomo. Okej. No i trochę bombek. I podkładki filcowe. Taka ładna zieleń, gwiazdeczki. Ładna. A nie, to jest w ogóle... To jest bieżnik, o ja. Bieżnik. Mata bieżnik. jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Taki kolor zielony. Jaki to jest wymiar w ogóle? No, nie widzę tutaj wymiaru. No ale ma tak się... O, na szerokość. I złożona na dwa razy. No to tak mniej więcej mogę wam zobrazować, nic więcej, nie? Tu nie ma wymiaru podanego. A tutaj podkładki. Dwie sztuki. Tak. Dwie sztuki. Ładne. Podkładki ile? Nie wiem, to jest chyba niezależnie, czy mata, czy bieżnik, tak. Filcowy miks jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli niezależnie co sobie zabierzemy, jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Okrągłe, też dwie sztuki. Ok. Ale to jest wybór tych podkładek. O, z taką śnieżynką. Ok. Jejku, każda inna, zobaczcie. Wszystko po dwie sztuki jak coś. Tu jakiś bałwanek mi się... Dobra, pokaż ty się. <laughs> Fajny. Ja nie wiem ile. Dobra, się odłożymy. Zobaczymy te podkładki. A to już się powtarzają chyba. O, jeszcze szare. Widać to w ogóle? A. O, teraz będzie lepiej widać. Zawsze zapomnę, ja nie wiem, no. Muszę sobie to napisać, nie wiem, na, na ręce. <laughs> Jeszcze coś takiego. I o, są też te obrusiki, te bieżniki. Nie, to jest podkładka. Nie, nie, to są podkładki, ale widziałam, że są też bieżniki szare. O, tak, bieżnik szary. Takie ładne jelonki, czy tam reniferki. Okej. Są tam jeszcze jakieś gwiazdeczki, ale to są podkładki. Podkładki. Czerwony bieżnik z takim reniferem. Ale wybór. Macie już taką świąteczną kolekcję biedronkową w Biedronce. Jeszcze takiej nie spotkałam, a byłam kiedy wczoraj. Wczoraj byłam w Biedronce, ale nie widziałam. Może słabo się rozglądałam. Dobra, co tu jeszcze mamy? To już pokazywałam. O, jeszcze coś takiego. Okej. Ładna. Jejku, każdy inny. No jest w czym przebierać. Naprawdę. Tu takie szare. Okej. Lubię te niespodzianki w Biedronce. <laughs> O, jeszcze takie gwiazdeczki. No nie, to nie jest gwiazdka. No, ale taka ala gwiazdka, no. Przyjmijmy, że gwiazdka. Dobra, a tam w ogóle te skrzaty <laughs> są ostatnie, były. Dobra, lecimy dalej. Odkładamy pana bałwana tu, bo tu leżą. Zobaczymy te bombki, co? Zawieszki choinkowe czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, bombki czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Skrzat, niecałe cztery dyszki tam na dole, ale to skrzaty widzieliśmy ostatnio. Także możecie sobie wrócić do poprzednich przeglądów, nadal aktualne. O, takie zestawy bombek. To jest dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście. <laughs> Policzyłam. Po dwanaście sztuk. Takie zestawy kolorów. O, tu jakie ładne. Zobaczcie. To taka ala kula, to taka dyskotekowa, nie? <laughs> Się dyskoteki chce czy co, ja nie wiem. Jeszcze granat. Czerwień. Tutaj to samo. O. Srebrny zestaw. Albo taki srebrny zestaw. Tam w ogóle czerwony jeszcze. I te są ładne, no nie? Nie będę już wyciągać, tylko wam tak pokażę. Okej. Tutaj kolejne srebro, ale to jest... A nie, też jest inny. Czyli zobaczcie, każdy inny ten zestaw bombek. Jeszcze biały. Okej. Różowy. Ładny ten róż. O, a tutaj w ogóle czerwień z takim złotym jelonkiem. Reniferem. Dobra. Renifer, jeleń. Wiadomo, o co chodzi. I Jeszcze takie zestawy. O, tutaj się zaczynają większe zdobienia z choineczką. Ładne. Wszystkie, wszystkie czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I tam jeszcze białe, a tam jeszcze są jakieś większe w ogóle te bombki. Zobaczcie. Dobra, wyjmiemy je. Gdzie zobaczymy? O, ja, jaki fajny zestaw czarnych bombek. Świetny. Te są mega, ale tamte mnie interesują. O, cztery sztuki. Ładne. I jeszcze są złote. Tak? Nie, srebrne, dobra. Czyli same srebrne. Tam w ogóle jakieś są przywieszki, kolczyki, ale tylko nie dostanę, bo tu majonezem zostawili. <laughs> Czemu? Czekajcie, zdejmę może co? Jedną. No, jaki kolczyk. Zobaczcie, jaki ciastek, renifer, choinka. Ile te zestawy? Dyszka. Ja przyjadę tam, tak? No to jak coś, to takie zestawy <laughs> są. Okej. Czemu to nie stoi bliżej, no? Czekajcie, może jeszcze coś wyciągnę tutaj? A to co to jest? Gumeczki. Ale ładne. No mega. Dobra, lecimy to, co dostanę. Takie zestawy jeszcze. dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Okej. Tutaj z misiem i konik na biegunach. <laughs> Fajne. Tutaj taki jelonek. Co ja z tymi jeleniami? Jakieś zawieszki, pan Mikołaj i pani Mikołajka. A tutaj, cóż tutaj mamy? Ale fajna, zobaczcie. Mega. I otóż to, co było. Jeszcze takie zestawy malutkich bombek w różnych, różnych kolorach. Białe, niebieskie, czerwone, złote, srebrne. Co tam jeszcze widzę? To już było. Tu jeszcze jakieś laleczki. Pokażcie wy się. O, z dzwonkiem. Ładne. Pana to już widzieliśmy. Jeszcze tam są jakieś fajne zestawy. O ja, dobra, nie zrzucę tego majonezu. <laughs> Mam nadzieję, że nie. Czekajcie, wyjmę. No, jakie buty. Zobaczcie, te latarenki. Mega.
Świetna. Tam jakie ciastki w ogóle. Dobra, przejdę z drugiej strony zaraz, bo mam za krótką rękę. Jakaś kurtyna L E D, sześćdziesiąt cztery złote, sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt. I to jest wymiar sto dwadzieścia lampek, ale wymiar... No tu jest wymiar, dobra. trzy metry przewód zasilający. I tu jest podgląd na wymiar, jak coś nie będę tego już czytać, nie mam czasu. Aż tyle. Bałwanek, ale nie wiem ile te ozdoby. Ale tu jest ich więcej jak coś. O. Naklejki cztery czterdzieści dziewięć. No i te, ale to już oglądaliśmy. O, jaka, co to jest? Jakiś aniołek. Okej. Pan Skrzat, pan Skrzata widzieliśmy. Co tu jeszcze mamy? Jakieś góry, ale to już nie dostanę. Dobra, idziemy z drugiej strony jeszcze. Zobaczymy. O, tu są takie aniołki z dzwonem, ale to już było. Co jeszcze mamy? O, ja. <laughs> Jakie gwiazdki. I te czapy. Świetne. No, Biedronka się postarała, co? Kolejny aniołek. Jeszcze taki aniołek. Mega. Chyba dopiero wykładają te ozdoby, także, także chyba jestem pierwsza. <laughs> No dobra. Lubię być pierwsza. <laughs> Fajny też aniołek. I tutaj różne ozdoby na, na okno. Dobra. Idę jeszcze w głąb. Zobaczyć, może coś znajdziemy. Jak coś, to się połączymy. Dobra, za daleko nie poszłam, bo tutaj ktoś odłożył jakiś kalendarz adwentowy z Bell. Tu jest ile okienek? Tylko dwanaście? Chyba tylko dwanaście, co tutaj jest w tym kalendarzu. Zobaczymy. O. No, co myślicie? Lakiery do paznokci, jakieś korektory. Okej, a jak, jaka cena tego kalendarza? Nie wiem, tutaj jeden jedyny sobie leżał. Nie widzę. A jest, dobra, siedemdziesiąt dziewięć złotych. siedemdziesiąt dziewięć złotych. No to chyba okej, co? Ale czemu nie dwadzieścia cztery okienka? Bo było drożej, <laughs> dziewczyno. Chyba że są w środku. No nie, nie, no dobra, to się nie rozkłada, nie. Okej. Ja zobaczcie, jakie miś... A nie, to jest zając? To jest za... Nie, to jest miś. To jest zając? Nie wiem, zając, miś, misio zając. <laughs> Schowany. Fajny, co? Jaki fajny. Dobra. Bardzo duży wybór zabawek w ogóle. Wiadomo, Mikołaj. I teraz jest jakaś promka. Od dziesiątego do trzydziestego listopada. dwa plus jeden gratis na zabawki. Także pod Mikołaja. Fajnie można skorzystać. A zabawek? No ostatnio robiłam przegląd tej gazetki z zabawkami, gdzie można sobie online wybrać, zamówić i z dostawą do domu.
Ale tutaj część tych zabawek widzę, że się pokazała z tej gazetki, więc trochę w gazetce, trochę w internecie. Fajna lalasa, dwadzieścia dziewięć złotych. Także muszę sobie wrócić do przeglądu poprzedniego. Nie wiem, który to był przegląd. Jak coś, to wam podlinkuję na dole. I tam właśnie pokazywałam gazetkę, gdzie są wszystkie, wszystkie zabawki na święta dla, dla dzieciaków. Ewentualnie te gazetki są jeszcze dostępne w Biedronce, więc można sobie tą gazetkę zabrać. Taki, taka niebieska gazetka, może to wam wkleję. Albo jak będziemy wychodzić, to wam pokażę, która. To jaka Pepa w ogóle. <laughs> Fajne. O ja. Czy wy to widzicie? Ja to widziałam kiedyś w gazetce. Te kubota, klapki. Dla każdego kibica <laughs> klapek w Biedrze czeka. Na każdego kibica klapek w Biedrze czeka, ale nie mam ceny. No ale co myślicie? <laughs> Dobra. Narzuta na łóżko jeszcze jest. To jest wymiar dwieście na dwieście dwadzieścia. Mega fajna w dotyku. Naprawdę. Taki, to jest taki różo-kremik. No, coś takiego. No, teraz pomyślałam, że muszę wybrać się do Biedronki wyprzedażowej. Ciekawe, co tam w tej Biedronce, bo mam kilka rzeczy na liście. No i słuchajcie, Kubota, różne kolory. Ja myślałam, że tylko są czerwone. Zielone, czarne. Jakbym z takim laczem wróciła do domu. <laughs> No nie wiem, nie wiem. Muszę to przemyśleć. O, jest nawet czterdzieści cztery. Nie, dobra, <laughs> nie ma opcji. Jeszcze zestawię pościele jakieś nowe. pięćdziesiąt dziewięć złotych. Pościel bawełniana sto sześćdziesiąt na dwieście, dwie poszewki siedemdziesiąt na osiemdziesiąt. W różnych, o, dwóch kolorach. A nie, jeszcze jeden, trzeci. Co to jest? Jakiś ptak, ale co to za ptak, nie wiem. No i te ściereczki, one są mega fajne, te ściereczki. To są podwójne czy poczwórne? Podwójne, niecałe dwie dyszki. Nie, cztery sztuki. czterdzieści na sześćdziesiąt. Różne kolory, czy są czerwone, zielone. Pokazywałam ostatnio na przeglądzie w Biedronce. Dobra, to co? Jeszcze tak się przejdziemy. No tu jaki Harry Potter w ogóle, zobaczcie. Ile to kosztuje? Hmm, nie ma ceny. To są puzzle? Nie, to jest zestaw do czarowania. Ach. Nie, puzzle. Nie, dobra, zestaw do czarowania. <laughs> A puzzle? Lubię puzzle, lubicie układać puzzle? Niecałe trzy dyszki. Tysiąc puzli. No to cena chyba super, nie? Spoko. Jeszcze teraz ta promka dwa plus jeden gratis. Na wszystkie, wszystkie zabawki do trzydziestego listopada. No, jak to nie skorzystać? O, mój jak był mały, to miał bzika na punkcie tego Hot Wheels. Zestawy dla dziewczynek. Okej. Dobra, tu jakiś... O!
Nie wiem, czy to chodzi, gada. Chyba tak. Jakiś dinozaur. Ale i nie tylko. Tam więcej dinozaura. <laughs> Dobra, idziemy. Po coś dla nas jeszcze, co? O, jeszcze ciastoliny, te zestawy też są fajne. dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Plus ta promka. Mega się opłaca. A to? O, to takich mniejszych dzieciaczków. To jest drewienko. Chyba z drewna to jest. Można taką piramidę ułożyć. Okej, dobra. Idziemy. Jeszcze tak przejdę po całości. Może coś znajdziemy. A co to jeszcze tutaj jest? Jakiś zestaw dla kibica. Co to jest? Jakieś karty? Album kolekcjonera, przewodnik po grze. Trzy saszetki z kartami. Nie wiem, co to jest, ale... Ile to? dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, album trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Aha, czyli to jest album, a saszetki tutaj mamy. Tak? Tak. Zbieracie to? No nie wiem. O co chodzi? Dobra. Chciałam wam pokazać tą gazetkę, ale nie widzę. Nie ma tych gazetek, a czyli cieszyły się dobrym wzięciem. No, co zrobić? To wam podlinkuję jak coś. No to co, kończymy. Dzięki, że byliście. Do następnego. Cześć. Będzie bałwan na plaży. <laughs> Idziemy zobaczyć. Nie no, trochę śniegu nasypało, co? Macie śnieg u siebie? <laughs> Ach, fajnie. <laughs>